Siema, siema, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek, w którym chcę Wam pokazać, jak zrobiłem budynek stacji kolejowej z tektury. Film będzie podzielony na dwa odcinki, dlatego że budynek jest dość spory, film by był za długi i nie chcę Was po prostu zanudzać. Zapraszam do oglądania. To zaczynamy. A oto mamy bohatera tego odcinka. Zmodernizowany budynek stacji w Dąbrowie Górniczej. Jako że urodziłem się w tym mieście i bardzo mi się ten budynek podoba, postanowiłem przenieść go na swoją makietę. Do budowy będę używał tektury modelarskiej 2 mm, nożyka do cięcia, calówki i kleju. Pierwsze co, to wymiary. Rozmawiałem kiedyś z kierownikiem budowy, żeby mi podał wymiary budynku, ale zostałem odprawiony z kwitkiem. Na stronach PKP takowych nie znalazłem. Musiałem sobie poradzić sam, czyli calówka i do przodu. Wymiary przeliczone do skali 1,87. Zaczynamy. I pierwsze cięcie wykonane. Zaznaczam kolejne wymiary. I znowu cięcie. Jedna ściana gotowa, więc od niej wycinam drugą, która jest równoległa, więc jest taka sama. Następnie ściany boczne, które są trochę dłuższe. Zaznaczam i wycinam. Z drugą prościej, bo wycinam według pierwszej. Tak oto mamy pierwszą kostkę budynku.
Teraz trochę trudniejsza część, bo trzeba wszystko dokładnie odmierzyć. Czyli na jakiej wysokości mają być okna, w jakiej odległości od siebie muszą być, żeby wszystko było równo. Jako że okna nie są prostokątne, tylko zaokrąglone, nie podjąłem się wycinania z forniru.
Pablo, gdzie twoja cierpliwość?
Aż taki cierpliwy to ja nie jestem. Wcześniej zrobiłem sobie szablon na tekturze 1 mm, tak żeby łatwiej było odrysowywać okna do wycinki. Druga boczna ściana jest dłuższa, więc i na niej muszę wymiary zrobić. Odrysowuję okna na wcześniej zaznaczonych miejscach. Potem już będzie łatwiej, bo ściany się powtarzają, więc będzie się tylko przykładać, odrysowywać bez odmierzania. No i czas na wycinkę. Tu muszę przyznać, że dostałem w kość nieźle. Proste linie to jeszcze ujdzie, ale te łuki to dramat. Nożyk trzeba często odłamywać, bo tępi się strasznie. A jak jest tępy, to znowu materiał zaczyna się strzępić, a tego nie chcemy. Jeżeli dobrze wcześniej się przyłożyliśmy, to okna powinny pasować jak ulał. Wnęki pomalowałem farbą akrylową na kolor ceglany, który uzyskałem mieszając ze sobą czerwoną i żółtą farbę. Po wyschnięciu nałożyłem klej. Klej oczywiście Wikol.
Przyklejam arkusz tektury imitujący cegły, który kupiłem po 3 zeta na giełdzie. Po wyschnięciu i wycięciu okien zaczyna to już wyglądać fajnie. Czas na parapety, które wyciąłem z tektury 1 mm. Żoneczka pomalowała na brązowo. I czas na montaż. Więc najpierw klej, a potem parapety. I tak wygląda z parapetami. To teraz zaczyna się hardcore. Wycinam pojedyncze cegiełki. Nakładam klej na łuki nad oknami. Przyklejam wcześniej wycięte cegiełki. Na taki łuk przyklejam 7 cegiełek. Przy takich pracach trzeba uzbroić się w cierpliwość. I tak to wyszło. Przyszedł czas na klejenie okien. Tak to wygląda z łukami i oknami.
Po wyschnięciu nakładam klej na boki ścian i sklejam ze sobą. Przykładam do kątownika, żeby zachować kąty. Kawałkami tektur dodatkowo wzmacniam ścianki, żeby zachować kąty. Z następnymi dwoma ścianami robię dokładnie to samo. Po wyschnięciu odcinam wystające tektury. Nakładam klej. Sklejam budynek w całość. Na koniec wzmocnienia. Zostawiam do wyschnięcia. Na koniec jeszcze wzmocnienia od środka. Czas na gzymsy. Wycinam paski na 3 mm, które przyklejam na rant centymetrowej tektury. Po wyschnięciu wycinam, żeby było na równo. Centymetrowe kawałki przyklejam na narożnikach budynku. Żeby narożniki były równe, jeden pasek ma szerokość 1 cm, a drugi 1,2 mm. Po wyschnięciu nakładam klej. Przyklejam imitację cegieł. Po wyschnięciu odcinam to, co wystaje. Na koniec jeszcze te ozdobne elementy. Tu poszedłem na łatwiznę i zrobiłem z pełnych pasków. Nie jestem aż tak cierpliwy na wycinanie jak w oryginale.
Na koniec jeszcze dach. I tak jedna kostka budynku zrobiona. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na kolejny odcinek, gdzie zobaczycie, jak wyszedł cały budynek. Miłego dzionka i do następnego.